Cześć, siemaneczko i ciaczki w moje kochane, witam wszystkich bardzo serdecznie na dzisiejszym odcinku z Minecraft Parkour.
Mm. Bedwar.
E, dzisiaj niestety albo stety przechodzimy Extrema, gdyż już ponieważ bo hard jest całkowicie popsuty i nie działa.
Jo.
O, nie działa. <laughs> Nie działa po prostu, także jesteśmy zmuszeni grać Extrema, także no niestety seria skończy się szybciej niż później, ale lepiej późno niż wcale, także nieważne. No ale dzisiaj ze mną jest piękna Jowitka, piękna Emilka i piękna
A tfu.
Piękna Siemka.
Przemek.
The fuck? <laughs> No, siema.
Spierdzielamy! <laughs> O kurde, o kurde,
Ja. Uciekamy szybko.
<laughs>
to już
O
M K nie tam poszła.
wygląda źle.
kurcze.
O, jak ja mam z jednego bloka zrobić?
Uuu. Masz to.
Co tu jest?
Nie!
To jest shulker box.
Musisz podskoczyć, otworzyć.
To się otwiera. Skakuj.
Podskoczyć, otworzyć, podskoczyć, otworzyć.
O ja...
Otworzyłem ci pierwszy.
Aha.
No tak.
<laughs> E, także...
Ja mogę ci otworzyć drugie, no.
O, i ogólnie, mordeczki.
Klikaj drugi. <laughs> Nie trzeciego, klikaj drugiego.
O, fajnie nie zlag. No.
<laughs>
No skacz.
Teraz.
I
<laughs>
trzy, cztery.
<laughs> To w międzyczasie, oglądając naszą
Gra zespołowa.
No, gra zespołowa.
kochaną Jowitkę, ja
Chyba was
Ostatni będzie miał
wytłumaczę...
zdziwiecie, że tu do góry jest sto osiemdziesiąt?
Ale to jest podwójna. <laughs> Ale to jest podwójna.
E, wytłumaczę coś takiego, że ogólnie
My się to łamiemy.
Dobra.
poprzednie mapy były popsute i ginęliśmy wszyscy po kolei, a teraz myśmy to naprawili z Jowitką i Emilką.
Szopu, skacz.
Przemek niestety nie chciał. Eee, I, nie, I
Tak było.
Głupi
teraz już nie będziemy tak ciągle ginąć, więc yy, jesteśmy teraz tylko zmuszeni do ustawienia spawn pointów i
Ale masz...
Skacz M K.
przechodzenia jakoś tego tak, no, normalnie.
Nie ten.
Kurde, czekaj. O.
<laughs>
Kurde, czekaj.
Au.
Szopu, nie pchaj się.
<laughs> Ja tam lubię się pchać.
Nie, czekaj. Trzy, cztery.
Ale ja ci trzymam tamtego, to ty co musisz.
Znowu mnie otwarła. Hej.
No, spawn pointa sobie daj.
Ała! Aha, bo tu trzeba wyjść.
Podkocz.
Wow.
Ale jazda!
Wow.
Ale tutaj będzie.
Mogę skoczyć? Mogę się skoczyć?
Siema.
Możesz, pozwalam.
Dobra, skaczę.
O kurwa.
To jednak nie. Adaś!
Czekaj. Yy, spawn, P, O, I, N, T.
Adam! Cicho. No przejdźcie, wyjdź.
Aha! Pff. To fajny spawn point.
Cholera. Siema.
O. <laughs> O nie!
Przepraszam za drobne usterki.
To było głupie to, co zrobiłem.
Co się stało?
To był po prostu skok. <laughs> Jak ja mam zro- jak się robi ogólnie trzysta sześćdziesiąt?
Tam trzeba samemu.
Nie, to jest sto osiemdziesiąt iks dwa.
To osiemdziesiątka.
Ale to jest podwójna.
Jak to przeskoczyć?
Mogę, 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 mogę. We, weź nie wchodź na chwilę.
No i o, mi
O! Robię.
Prawie.
odskoczyło.
Ała.
Ja mówię, czemu nie
A ty ja nie przeskoczyłam?
A to trzeba podwój- z
odskaczę?
Nie.
podwójnego skoku?
Raczej tak.
No.
Nie wiem. Próbuję się dostać na górę.
M K.
Nie ma miejsca tutaj na
Dobra, dobra.
O, jestem.
podwójny skok.
No.
Daj mi spawn pointa zapisać.
Cofnij się, Przemek. A, dobra. <laughs>
Już. Skacz. Ej, to jest potrójna, nie podwójna.
Też tak myślałam na samym początku, czy to nie jest potrójne, jak skakałam.
Podwójna.
To jest potrójna.
Nie, jest podwójna, podwójna.
Ej, znowu mam
Nie.
A nie,
tu.
Bo stanęłaś na tym e, goldzie.
podwójna, no serio.
<gasps>
Gold? Tak.
I ogólnie
Piękne to było.
<laughs>
jesteśmy w dupce. Jak to zrobić?
Ej, przepraszam.
Jesteśmy we czwórkę tutaj, bardzo bezpieczne.
Ale ja
Jak ty zrobiłaś dwa skoki?
No tak.
<laughs> Także ten jeden poziom to...
Zdecydowanie twierdzę, że nie umiem go przejść. Jestem lamusem. Nara!
O, level dwa extreme, jak ktoś przeszedł. Aha, ty po prostu przeszłaś tego.
To jest głupie, to jest głupie.
Ej, spawn point mi nie działa.
No ja też źle, źle zrobiłam.
Stanąłeś na złotym.
Także, ej, naprawdę chcemy te, z tego skorzystać już w pierwszym?
<laughs>
Tego się nie da, a tfu na to.
<laughs> Easy peasy, łatwe to było.
Siema.
O
Ale ja skoczyłam.
M K chyba zrobiła.
kurde.
Ale ja to... Dzięki, że nikt tego nie widział.
Eee...
<laughs>
Ja to przejdę.
<laughs> To przejdź. Jak to się...
O!
O Boże święty.
Przeszłam.
Ej.
Ej, a tam chyba powinna być sto osiemdziesiąt też, ale ktoś popsuł. Nie Nie.
<laughs> Cicho.
Apel.
<laughs> Ej, a jak tu dalej? Taki skok? Skok wiary.
Nie, musisz otworzyć.
A! <laughs>
<laughs> Potrzymam ci.
No to słabo trzymasz, Przemek.
No.
O,
Otworzyłem ci, a ty skoczyłeś na nieotwarte.
<laughs> Ja nie powiem, kto lepiej trzyma berło.
Jaki dzban.
<laughs>
no. Bo ja chyba...
O! Tam jest dach!
No nie umiem.
<laughs>
Ja chyba nie w temacie.
Oj tak, tam jest tak.
Ej, wiecie, że tu jest druga sto osiemdziesiąt jeszcze?
Tu?
Tak, a to jest trzecia.
Fajnie.
Ale taka podwójna.
No nie myślę,
O.
No, tutaj też.
No.
niemożliwe.
<laughs> Tylko że się dają oszukać.
Ale wy mówicie o następnym poziomie, czy o czym?
Tym pierwszym, bo ja przeszłam.
Sobie jesteśmy z tobą.
Aha.
M K jest poziom do tyłu.
Ja jestem sama.
Aha. <laughs> Emilka mówi, że jesteś koksem.
Ja przeszłam jedną już podwójną.
Ej, Przemuś, trzymaj tamtego.
No trzymam ciągle.
Oj, oj. Easy.
O, a tu jest podwójna sto osiemdziesiąt z dachem.
Jak to się nie przechodzi?
Z dwóch bloków.
No tu też.
Przepraszam cię. Lol, X D.
<laughs>
Tak.
Ej, trzeba czat wyłączyć. Szop, masz czat wyłączony?
Nie.
O nie, źle postawiłam spawn pointa.
Okej. Da się odbić od...
<laughs> Nie. Jowi. Chodź tu, dam ci tu.
Ej, jak to przejść? To jest possible.
Hej, chłopaki.
Ała.
Siema.
Łatwo.
Jowi, otwierzysz mi?
Poczekaj.
Jo, udało się! trzysta sześćdziesiąt!
Albo ja ci otworzę.
Ale
Masz.
No, otworzyłam.
easy!
Dwa.
Dobra, idę.
Ohohoho!
Ja,
Kaczemka, otworzę ci.
Ludzie, łatwiutko!
Eee, nie chcę być niemiła, ale to jest sto osiemdziesiąt.
Cicho, trzysta sześćdziesiąt było.
Nie trzysta sześćdziesiąt.
Ale mi się udało, a wy lamusy co? Dalej?
Szkacz.
Przemek, otworzysz?
ja przeszłam.
<laughs> Przemek otworzysz?
No, jest otwarte?
Prawdziwy gentleman.
Nie, teraz już dopiero.
No jest.
Ej no, ale dupa, myślałem, że tutaj będzie... Ej, a tu jest już fajnie, o nie. Znowu podwójna!
Co jest fajne?
Ja to przeszłam i spadłam.
O, dzięki.
Ale tu jest jazda.
O, kolejna.
Ej, powiem wam, nie, że tak w sumie ten poziom extreme to jest po prostu, no, <laughs> extreme. I nie wiem, jak ktoś by chciał go przejść, to naprawdę to trzeba być zaprawionym w
Siema.
Weź, chodź tu na ten klocek.
parkurze na maksa.
Czekaj, ej, weź, usuń się.
No, tu czy tam?
O, witam Jowitkę.
Nie.
O cię
E,
Gdzie mam stanąć
dupia.
e, tak,
w końcu?
Kurde.
cześć.
No nie da się.
No, przejdź.
Ok, prawie.
<laughs> Te tyczki są jeszcze spoko.
Ja haczę cały czas. Czekaj. No, idź.
A.
Głupi tak.
Ej, w sumie nie wiem, czy Jowi pamiętasz, jak przechodziliśmy ten parkour, co ma sto poziomów.
Co tam?
To on był chyba o wiele łatwiejszy niż...
Tak, on był lepszy.
On był o wiele lepszy i nawet łatwiejszy i
Tak.
Ja czekam na inną mapę.
nawet przyjemniej się go grało, nawet jak się ginęło ciągle. A ten to jest naprawdę...
M K, czemu ty spadasz?
Tam się nie ginęło ciągle.
No nie, bo tam to były takie mega fajne minimapki. A to to jest po prostu
No tak.
Skacz.
parkour taki...
Z tej strony nie skoczysz.
Nie, z tej strony
Od lewej nie zrobisz na pewno.
To jest parkour, którego ja nie przejdę sama.
Od prawej ci.
przeszłam.
Otworzyć ci? Masz.
No, czekaj. Oj nie.
Pełen focus.
Otwórz se drugi.
No kurde, no! Nie wolno
Jowi, ja już przeszedłem.
Drugi?
przeklinać. No a jak ja spacji nie naciskam.
Otwórz go.
O ja
No.
No.
pierdzielę.
Tu mam dwójkę.
Ale pity.
No!
Ale to jest...
A ty co jest?
Masz trójkę?
To jest gówno! A nie gra. Ej, tak w sumie to był jeden z większych błędów.
M K, masz trójkę?
Nie mogliśmy nagrać tamte dwa odcinki i zostać to, zostawić to...
Ty już tam. Lol.
Halo?
Mm.
Ja mam laga.
Tak.
Ale mam pomysł, Jowi!
O.
Wiem jak na...
Fajnie. Co to jest za ściana?
Nie będę tego mówić na odcinku, ale naprawi... Będzie odcinek z tamtego parkura easy, w sensie hard.
Okej.
A to jest jakiś żart?
No nie da się.
Lol?
To w sumie, drodzy widzowie, będzie.
Będzie!
Okazało się, że...
Ale to ty naprawdę nie, nie, nie wiesz, co się stanie.
O, wie.
Po prostu to będzie...
Ała.
Nie da się to przeskoczyć.
Podwójna sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt, podwójna i pojedyncza.
A co się stanie?
Albo wy już
Co, Jowi?
Fajnie.
jesteście dalej. Ja prawie...
Ej, nie wiem, czy z takich parkurów nie lepsze byłyby live'y, nie?
Cztery sto osiemdziesiątki.
Niż odcinki.
To.
Wiesz, jak ja bym tam klnęła? Jezu, nexta, nie umiem tego przejść.
O,
Ja też nie umiem! O, easy.
tą szybę ledwo co widać. Osiema M K.
A wiecie kto...
Chodź, zrobimy razem.
Ała, dlaczego? To już, już nie jest easy, jak bije.
A co tu jest?
Szyba. Szyba, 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 szyba,
To jest easy.
No.
szyba, drabinka, szalker,
Daj mi skoczyć.
Patrz.
drabinka, podwójna sto osiemdziesiąt.
Ogólnie to widzowie moi kochani, nie? No może to nie będzie jakieś przejście, nie? Ale linka do mapki będziecie mieli?
O.
Nie bije mnie to? Ej.
Na shifcie to nie bije.
Ale jazda.
No kurde, ślizgam się.
Jezu.
No. Ty spawn pointy na tym się da?
<laughs> Tak, da się.
E, nie dokończyłem. Będziemy próbować to dokończyć.
Wszystko się da.
E, ale jeżeli nam się nie uda, no to naprawdę nie wincie nas.
No, skacz.
Jesteśmy upośledzeni parkurowo.
Jak się spyrłeś.
A jeżeli chcielibyście więcej serii typu parkour, to bardziej z jakichś łatwiejszych łapek, a ogólnie to linka do mapy będziecie mieli w, w opisie, także
Czekaj. Się.
Dobrze, nie skoczyłem ci.
jeżeli ktoś by chciał spróbować zagrać na tej mapie, to ogólnie będziecie mogli.
Nie polecam.
No, M K.
Ja też nie polecam.
Bardzo niefajna mapa.
Hatfu na tą mapę.
O Jezu, i tam kolejna sześćdziesiątka. Ała!
Co?
Szop robi sześćdziesiątki.
Wow, ten to jest zero.
No. Najpierw trzysta sześćdziesiąt, później sześćdziesiąt.
Ej, dosięgnij to do
Będziemy próbować to przejść, ale czy przejdziemy, to przejdziemy to tak po swojemu.
<laughs>
Przemo.
Au.
Przemo.
Co?
Dosięgnij to do
Biegnę.
Pozdrawiam czajnik.
shulkera.
Już.
Czekaj. Czekaj.
Jezu, nie wierzę w to.
Ja
<laughs>
Oj,
Szop.
też w to nie wierzę, tak?
dzięki.
Ja już wolę nagrywać odcinki z Bed Warsów.
<laughs> Ale spokojnie, ja już
Oj.
Ej, czemu?
też mam taką irytację.
No pierwszym.
I to tak na maksa.
Uuu, sztosik. Jeszcze jedną masz. I trzy przed sobą.
No i dupa, oni zdążą sami na spokojnie tam to przejść, niż jak my przechodzimy na cheatach. <laughs> Zobaczymy, co jest na następnym poziomie.
Ta współpraca, współpraca.
O ja pierdziu.
A.
O ja pierdzielę.
Udało mi się przejść ładnie, ale spadłam.
Prawie.
Jowi.
Ja nie... Mm. Ta szyba jest jakaś nierówna.
O matko boska.
Co? To co, poddajemy się już?
Nie.
Nie, no nie poddajemy się. Trzeba, trzeba przynajmniej do końca przejść.
Ja nie mówię nie i nie mówię tak, fuck.
Ale
Bo jak to
M K, byś postawiłem
Dobra.
nie przejdziemy do końca, to będzie komedia.
pończa.
O Jezu, ja, ja nie czuję spacji nawet.
<laughs>
Skoczyłam do tyłu i muszę jeszcze raz.
Obiecajcie mi jedno, następna seria nie będzie z tego. Z parkura, bo
Nie z tej mapki.
Ja już się nie chciałam na to zgodzić.
nie z tej mapki. Dlaczego?
Mam się do
No bo nie, Jezu, weźmy coś łatwiejszego na przyszłość, a nie jakieś dziwne, straszne, trudne rzeczy.
<laughs> To jest, to nie jest trudne, to jest ekstrem.
Jeszcze są porąbane.
Boziu, ja nawet skoczyć już nie umiem. Nie czuję spacji, nie czuję chęci do życia.
Oj.
Bo wiedz, że tu nie ma barier bloków, błagam.
Nie ma.
Ale pięknie, next. Przeszłam tamten poziom L.
No to okej, poziom sześćset.
Ciu, że my jesteśmy do tyłu.
No, a ja tam byłam, ja się cofnęłam i zostawiłam wszystko i patrzę, gdzie jestem.
<laughs> Ale głupota.
Ona się cofa do tyłu sto osiemdziesiąt, a ja się cofam po Dobrze.
Boziu, ale ja już mam wiotkie palce. No juhi!
No to jest tu, nie halo.
Proszę iść pierwszy.
No i co już?
Uuu, sztosik.
Kobiety mają pierwszeństwo, biegnij, kurde.
Jeszcze dwie masz.
No. Spawn point.
Pierdziele to. To po co?
Gdzie mam tu iść? Na ten mały bloczek?
Albo... E, wait.
I o,
Co jest? Dlaczego?
Tutaj i potem tam. Osiemdziesiątka, osiemdziesiątka. I skoczyć stąd tu. Bo pewnie tu jest ściana. Nade mną.
To są same sto osiemdziesiąt. Ale tu nie ma.
Ej, jak, ma, jak ty masz tamtąd skoczyć?
Jak ja mam tu?
<laughs>
Przepraszam.
Jest!
<laughs>
Ej, co jest? O Boziu.
Dobra.
Dawaj.
Kurde.
Ej, a spróbuj stąd skoczyć już tu.
S.
Ej, dlaczego mi nie otwiera?
Stąd tu.
A nie.
A, ściana, dobra, nieważne.
No.
A otwierasz dobrym guzikiem?
Gdzie mam tu?
Dawaj stąd. Tu.
No na E.
Musisz podskoczyć i otworzyć.
Ale z drugiej strony chyba.
Nie, otwiera się myszką.
Dobrze, teraz skacz.
O, piękne to było. Przeszłam czwarty, trzeci.
Cześć.
E, cześć. Zacznij.
Bdęk, bdęk, bdęk.
<laughs>
Dobrze, że tutaj idzie szop, szop.
Kurwa.
Jak tu dołem pójdziesz, nie, to tu jest drabinka na samym końcu i tak przejdziesz. Ja spadłem na ostatnim, przyznaję się, idę dalej. Co to jest za straszne coś?
Co ja zrobiłem? Co ja robię w ogóle? Dlaczego mi to robi?
Czekaj, M K.
Spawn point, no. No, idź.
O Boziu, jest! O Boziu, co ja mam tutaj zrobić?
I tylko jedna strona.
Takiego jumpa?
No, po slajmach, ale nie trzymaj spacji.
To!
Gdzie się odrodzisz? Dobra, to nie jest.
Kto zrobił tą mapę?
To!
Geniusz
Widziałaś to?
Byłem.
zbrodni, elo, łatwo.
Widziałam.
<laughs> Jaki chłop!
To naprawdę.
Ej, jak ja mam? To jest nie do pomyślenia.
Ej, ja nie umiem sto osiemdziesiątki w tą stronę, przyznaję się bez bicia, nie umiem w tą, umiem w drugą.
Boziu, nie wierzę w to.
Pomijam.
Szok.
O, tu są raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Nie, daj się. Dziób, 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 ło, trzysta sześćdziesiąt, job, dziób, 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 łop, dziób, dziób,
Po sobie podwójnych sto osiemdziesiątek. sto osiemdziesiąt.
No, przecież robiłam.
dziób, dziób, dziób.
O! Zrobiłam sto
Dziób, dziób, dziób,
Super, damy radę.
osiemdziesiątkę za pierwszym razem.
dziób, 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 o dziób, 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 o dziób,
Cholera.
Ej, M K.
dziób, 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 jakie parkury.
No.
Zrobiłam sto osiemdziesiątkę podwójną za pierwszym razem.
Gratulacje. No, ja jestem bardzo dumna.
O nie, o nie,
Cieszę się twoim szczęściem.
Bardzo dumna.
o nie, no trzeba <laughs> przejść.
Przemo, czekam na ciebie.
Pieprzę to.
A idziesz? Dobra.
Ale to jest sto osiemdziesiąt, sto osiemdziesiąt nie ma bata.
Wnerwia mnie już to. O mój
No.
O, już siódmy poziom, o Boże.
Boże święty.
Czekaj, chyba na drabinkę.
O Boziu.
Nie, nie umiem, przepraszam, nie mam na to nerwów.
Czekaj.
Chyba ominęłam poziom.
E, ja spróbuję przynajmniej tą podwójną.
Tu, tu, tędy, tu. Jak ja mam teraz sobie...
Wow, so close.
E?
A to trzeba za jednym razem zarobić. Także nie polecam.
Nie, tu możesz albo M K drabinkę wybrać, albo szalkery.
A, a to drabinka.
Nie, nie możesz wybrać.
Jak nie możesz wybrać?
A to gdzie pójdę?
Bo szalkery są o blok dalej.
<laughs>
A no.
I wtedy tylko doskoczysz.
Nie są o blok dalej, są takiej samej odległości jak
Ciup, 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 czy... Jo.
To jak później masz do wyskoku, jest szalker o blok dalej.
drabinki.
O, to wygląda łatwo.
M K, wchodź.
Laga mam, czekaj. Nie, czekaj, czekaj, czekaj.
O nie, no.
Jezu, nie
To ja cię
Dobra.
umiem.
zabiję. Teraz.
Dlaczego?
Od
E,
O, to wygląda łatwo.
M K, wchodź.
Lag.
od tego momentu mogę przejść.
Masz?
Mhm. A!
M K, nie
Spawny
L.
klikłem!
point.
Dobra.
Dlaczego tu są same trzy? To nie jest dla nas.
Mam.
O, tu szalkery, tu nie wiem, jak to przejść.
Masz?
Nie. <laughs> Czekaj.
Ogólnie to ja może
Jak to nie?
O.
tylko pokażę tą <laughs> mapę. Także ona już wygląda ciężko.
No.
Czekaj.
O nie, tu, o nie.
Masz?
No mam.
Okej, ale...
No.
Dobra.
Tak. Wo, wo, wo.
Da.
Drodzy widzowie, nagrywamy to już godzinę. Plan był taki, że zajmie to nam e, mniej niż godzinę, a my jeszcze nie skończyliśmy. Taka ciekawostka.
Y, drodzy widzowie, nie gramy jak oszusty, czyli jak wujek Szok.
Szok.
I
I tylko on, bo nikt inny nie oszukuje. Tak dokładnie, Emilka.
właśnie, to może. Bo ją na postać masz tak.
Co dostanę?
Co?
Ja bym poczekała, ale ja tak
<laughs>
Co ty powiedział?
Że dolca dostanie. W sensie V-dolca, jak, jak w tym.
no, no dobra, ja cię otworzę, no wejdź.
O.
Czekaj.
Boże, to jest dramat. A ja, a ja siedzę cały, cały wspinany w taki fotel, nie?
O.
Do tyłu na maksa, zamiast siedzieć normalnie.
Otwórz mi drugi.
O Boziu.
Już?
Jo, jestem.
A, aha, dobra, to.
Ogólnie straszne to jest w sumie i nie polecam.
Już?
Oj.
A gdzie jestem?
No nie no.
Ej, bo ja
Głupia ściana!
Przynajmniej końcówkę chcę przejść.
M K, tu musisz skoczyć i bez spacji.
no, ja nie umiem bez spacji. Czekaj, chcę to zobaczyć.
Srać, srać, to to nie działa.
<gasps>
<laughs> Pierwsze co, chodź.
Prawie zrobiliśmy, jestem z was dumna.
No
Dobra.
Tak.
dlaczego? Dlaczego ty mi to gro robisz?
Jeszcze szopa robimy.
No,
To jest bardzo prawdopodobne.
z naszym tutaj potencjałem.
Oj, tak.
Ej, ale one nie są wcale takie trudne te poziomy, jeśli się umie przechodzić to.
No. No,
Jak się umie przechodzić trzysta sześćdziesiąt.
Spawn point.
trzysta sześćdziesiąt pięć.
Dlaczego? Zawaliłem się w akcji.
Czekaj, daj mi teraz skoczyć.
S.
Za wysoko.
No tak.
Spawn point.
Sztosik.
No. Ej,
Spacja to.
A bo tam cię, a bo tam trzeba, aha.
S P. Nie.
Tam jest
co tu za ściana?
Ej, teraz zacząłem o tym myśleć i teraz nie umiem w ogóle.
niewidzialna sto osiemdziesiąt. Oj.
A, do tej strony trzeba, bo tu jest też ba...
What the fuck? E?
Czemu ja nie mogę skoczyć?
A ja teraz przeskoczyłem.
Ja już wiem, co trzeba zrobić.
Dlaczego jestem krzywy na umyśle?
No.
Dobra.
<laughs> Sorry.
Cześć, Jowitko.
Umyślę jeden.
To, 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 to jest po prostu... Kurde, przera... przera... O, dziesiąty poziom, easy peasy. O matko, więcej tego gówna.
Easy peasy na, na czym? Na oszukaniu.
<laughs> Co? W jakim oszukaniu? Ja oszukać?
O.
I tutaj taka trzysta sześćdziesiąt, nie, dwieście, sto osiemdziesiąt.
Um,
Tutaj zaś gówniane drabinki.
Dwie sto.
Tutaj zaś sto osiemdziesiąt, a... O.
osiemdziesiątki to ja z jednym palcem robię.
A ja, a ja sam to zbudowałem, to jest najgorsze.
<laughs> Masz...
Uhuhuhu.
Że, co, że, że to?
Easy peasy. Ja pamiętam, jak naprawialiśmy tą mapę, żeby nie ginąć ciągle i zbudowałem, żeby nikt nie oszukał przez tą drabinkę.
Tu ścianę postawił.
Ej, tu jest podwójna.
Elo.
<laughs> No,
Łatwo.
Koniec.
aż dwie.
Czekaj.
<laughs> Jaka dziwna, patrz.
Łatwo.
Ja to jeszcze przejdę.
Patrz, tu masz taką śmieszną. Tu masz taką, o.
Dobra. Spawn point.
Tu masz podwójną.
To nie jest T N T.
Spawn.
Masz, łap szalkera. Musisz do góry się wspinać.
No dobra.
Czekaj! Oje, czekaj. Już?
No, mam dwójkę.
To nie jest T N T, kogoś tutaj pogrzało.
Y. Już?
Już, trzymam trójkę.
Dobra, jestem.
Wyskoczyło wam na czacie?
Spawn point.
Koniec?
Teraz tu.
Tak.
Tak.
M K.
Mam
<laughs> Także dziękujemy temu okrutnemu twórcy gry za tak ciulatą mapkę, która
Tu, tam. O, teraz na tamten, tamten bloczek, tamten bloczek. Tu, tu, tu.
Który?
naprawdę
No ten tu, tu, tu. Tu, tu, tu.
Nie podoba mi się ta mapka.
jest...
Jeśli chcecie kolejną mapkę parkour, to tylko w momencie, kiedy będzie trzydzieści łapeczek w górę, inaczej nie podejmujemy się tego.
Przeskocz. What the fuck? Hej? O co tu?
trzydzieści łapek to ja nawet na dzisiejszym live'ie tego tyle nie miałem.
Ej.
Gdzie mam?
No to dlatego tyle ma być.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jak ja mam tu przejść?
Są bariery.
Będzie im zależeć, to wiesz.
A, przewaliłam widzów.
<laughs>
No wy... Szopu! Pało jedna! My tu przechodzimy!
Parkour dalej został. <laughs>
Tak, ładnie przechodziłam.
Tak.
Ej, nie, to znaczy tylko gdzie się dało przejść? Tak.
<laughs> M K, ja nie wiem, czy chcesz na, na kolejny poziom.
X D. Łatwo. Oczywiście widzowie moi kochani.
M K, gdzie ty jesteś?
Dziękuję wszystkim bardzo serdecznie. Nie patrzcie tam, Boziu. Kocham i patrzcie, szupa. Szupala. Szupala, szpaka. Nie żadną Emilkę, nie kłamstwo, tylko szupala.
Raz, dwa, trzy, cztery. Ja pitole.
Także dziękuję wszystkim bardzo
Tak, ty jesteś
Koniec.
serdecznie za oglądanie tej przecudownej serii, obyśmy już nigdy do niej nie wrócili.
kłamstwo.
A jak już, to na łatwiejsze parkury, także yy, pożegnajcie się, dzieciaczki, wy moje kochane.
Boże! Tak, dziękuję.
Bajo, jajo, nie zostawiajcie łapek tyle, bo ja nie będę w to grać.
Przemek.
Inna mapka, tak, nie taka to.
Yy, mam widzów. Ja chcę mapkę widzów.
Nie ta to.
Tak.
No.
Ja chcę inną.
Kocham swoich widzów.
No to bajo jajo, dzieciaczki, bajo bajo.
Bajo, bajo.
Do następnego
Bajo.
Ajajaj.
odcinka, ale z czego innego.
Laura!
<laughs> Nara.